Dziś, po ponad 2 miesiącach testów, buty taktyczne od Molli. Zanim przejdziemy do recenzji, pragnę zaznaczyć, że my jako kareciarze, a tym bardziej ja jako żołnierz, odcinamy się od polityki, a w recenzji skupimy się tylko i wyłącznie na walorach użytkowych obuwia. Ale najpierw przyjrzyjmy się temu, jak zostały wykonane i z czego zostały uszyte. Zastosowanie kordury 1000D oraz nubuku, czyli odpowiednio wyprawionej skóry, powoduje, że buty te są naprawdę wytrzymałe, lekkie i mimo 2 miesięcy bezlitosnego testowania wciąż prezentują się naprawdę dobrze. W najbardziej newralgicznych miejscach zastosowano dodatkowe przeszycia, które dodatkowo chronią nogę użytkownika oraz sam but przed uszkodzeniami bądź nawet przed jego rozpadaniem się. Na zewnętrznej stronie języczka wytłoczone zostało logo ukraińskiej firmy Beast4, która te buty wyprodukowała. Z tego względu łatwo się domyślić, że udziały tych butów są zauważalne za naszą wschodnią granicą. Interesująco prezentują się miejsca przepuszczenia sznurówek. Niemniej jednak mam obiekcję co do drugiego rzędu. Obawiam się i mam nadzieję, że jest to obawa nieuzasadniona, że będą się one przecierać, a w konsekwencji mogą się przedrzeć. Same sznurówki dołączone do obuwia mają tendencję do wychodzenia, jeżeli zostały schowane w cholewie. Mam przeczucie, że zastosowanie kieszonki wszytej w języczek, tak jak w trzewikach wzór 939 MON, byłyby dobrym rozwiązaniem. Gumowa podeszwa dobrze amortyzuje stopę podczas biegu, świetnie izoluje od chłodu oraz zapewnia zdumiewająco dobrą przyczepność w terenie. Niemniej jednak fatalnie radzi sobie na oblodzonej powierzchni. Nie zliczę sytuacji, kiedy idąc w tych butach po lodzie niewiele brakło, a miałby bliski kontakt z podłożem. Cholewka dobrze stabilizuje kostkę, a chodząc w nich nie miałem obaw o ewentualny uraz stawu skokowego. Zastosowana wewnątrz wkładka jest bardzo wygodna, a oddychająca konstrukcja powoduje, że nie utrzymują się w środku żadne niepożądane i nieprzyjemne zapachy. W trakcie testów, grzęznąc w śniegu, buty te niestety zamokły.
Ale tak jak szybko zamokły, tak samo szybko wyschły. Po wysuszeniu, wyczyszczeniu oraz po zaimpregnowaniu obuwia problem ten został całkowicie wyeliminowany. Reasumując, buty te są naprawdę wygodne, lekkie oraz wytrzymałe, a także, kolokwialnie mówiąc, ładne. Jakość wykonania czuć za każdym postawionym krokiem. Ale czy mają wady? Mają. Jak wspomniałem, załączone sznurówki mają tendencję do wypadania oraz do luźnego latania. Drugim problemem, który zauważyłem, jest ich słaba przyczepność na lodzie. Recenzowane już przez nas buty Protector Grom radziły sobie nieznacznie lepiej. Podobnie trzewiki wzór 939 lepiej dawały radę, mimo iż są to buty letnie. Trzecim problemem będzie wspomniany trzeci rząd oczek. Jak już zaznaczyłem, obawiam się, że każde założenie, zdjęcie oraz praca wywarta podczas noszenia może wpływać na to, iż ten element będzie się przecierał, aż w końcu pęknie. Podsumowując, buty te, pomimo powyższych obiekcji, otrzymują ocenę 9 na 10. Tak wysoka ocena podyktowana jest faktem, że pierwszy z wymienionych argumentów uważam, że jest to czepianie się o szczegóły i łatwo będzie znaleźć na niego kontrargumenty. Tak samo jak z przyczepnością butów na lodzie, gdzie Molli jako dystrybutor zaznacza na swojej stronie, że są to buty stricte letnie. Po ponad 2 miesiącach testowania butów, dzień w dzień, tak samo w godzinach służbowych, jak i później w cywilu, wywarły one na mnie bardzo pozytywne wrażenie swoją wygodą oraz wszechstronnością. Z tego też powodu zaznaczam, że buty te mają u mnie praktycznie już dożywocie i będę dalej je nosił, dokąd się nie rozpadną.